Cześć moi kochani, wiem, że jest jeszcze zima i na dodatek zrobiło się ostatnio naprawdę biało, ale w Action właśnie pojawił nam się nowy dział. To był jeden z waszych ulubionych w tamtym roku, a mianowicie dział ogrodowy. W zeszłym roku pamiętam, że było tu naprawdę sporo hitów. Szybko się wyprzedawały na przykład fontanny solarne, wiele dekoracji, było przepiękne oświetlenie do ogrodu, więc wiem, że ten dział na pewno będzie się już tylko stale rozkręcał. Dziś pokażę Wam między innymi bardzo praktyczne poduszki na kolana, będzie też wiele efektownych propozycji solarnego oświetlenia i z dekoracji. Zerknijmy też na przydatne narzędzia i dużo donic, także naprawdę będzie ciekawie, więc jeśli jesteście gotowi, no to lecimy. Zaczniemy od dekoracji i tu swoją wielkością na pewno wyróżniają się te figurki żab. Są wodoodporne, więc możecie je postawić w ogrodzie, na tarasie czy na balkonie. Dzięki nim dodacie takiego wesołego akcentu danemu miejscu. Żaby są zasilane energią słoneczną, więc ładują się w ciągu dnia, a włączają automatycznie po zmroku. Także będą nastrojowym i dodatkowym źródłem światła. Świetna sprawa, jeśli chcecie dodać swoim zielonym kącikom trochę przytulności. Do wyboru mamy dwie wersje kolorystyczne, są już dostępne za czterdzieści pięć złotych. I ta nowość też zwraca uwagę, to figurki zwierząt z uroczą latarenką na ogonach. Ciekawa jestem, czy przypadną Wam do gustu. One także są solarne, więc no nie musicie nigdzie ciągnąć tych kabli. Dostępne są dwa warianty, jest pies i kot, także idealna propozycja dla miłośników tych zwierząt. Ich cena to czterdzieści złotych. A mi osobiście dziś skradła serce ta ozdoba, to oświetlenie na patyku z panelem słonecznym. Spokojnie możecie je wbić w ziemię i na przykład oświetlić ścieżkę, czy wbić w ziemię w doniczce na balkonie. Na pewno będą tworzyć przyjemne i subtelne światło po zmroku. Są kwiaty, urocze motylki, pszczółki i kokardki. Za sztukę zapłacicie dwanaście złotych. I dziś szczególną uwagę zwrócę Wam na tą nowość. W Action pojawiły się te stoły na rośliny. Dzięki nim no efektownie zaprezentujecie swoje zielone dodatki. Będą super opcją na balkon czy w ogrodzie, a tak podniesione rośliny staną się no ważnym elementem dekoracji. Mają trzydzieści jeden centymetrów wysokości i wiecie co, tak sobie myślę, że no możecie ich też używać na przykład jako takie niewielkie stoły na kawę, czy miejsce, by położyć książkę czy dekorację. Do wyboru są w kształcie żaby albo krasnala. Kosztują czterdzieści pięć złotych. A tu już kolejna propozycja z oświetlenia. Niewielka lampka solarna. Możecie ją zawiesić za pomocą haczyka albo po prostu postawić. Wygląda bardzo stylowo, bo zobaczcie, daje takie wrażenie spękanego szkła. Na pewno tworzy to taki przyjemny i nastrojowy efekt świetlny. I do wyboru mamy też kilka kolorów. Lampki może i nie są duże, ale swoim kolorem i wyglądem będą taką subtelną dekoracją, którą możecie powiesić praktycznie wszędzie, no i dodać taki ciepły klimat wieczorową porą. Za sztukę zapłacicie zaledwie cztery złote i pięćdziesiąt groszy.
W tej kolekcji znajdziecie też te urocze ceramiczne domki. Wprowadzą no, ciepły i radosny klimat do Waszych wnętrz. Mają też takie kwiatowe motywy, które na pewno stworzą przyjemną atmosferę w domu i dodadzą troszeczkę tej wiosny. Dekoracja też świeci, więc idealnie nada się na półkę, komodę czy stolik i stylowo się obroni. Do wyboru są cztery warianty. Kupicie je za osiemnaście złotych. Z oświetlenia dostępne są też te lampy na ścianę. Będą świetnym rozwiązaniem, jeśli akurat potrzebujecie dodatkowego oświetlenia. Może często Wam brakuje wolnej ręki, by włączyć światło albo po prostu odstraszyć włamywaczy, bo ta lampa włącza się automatycznie w ciemności, gdy właśnie ktoś przechodzi obok, posiada ten czujnik ruchu. Jest też obrotowa, na dodatek solarna, więc no zupełnie zapominamy o zasilaniu. Jej cena to czterdzieści złotych. Kolejna lampa także jest zasilana energią słoneczną, włącza się po zmroku i gdy wykryje ruch w odległości do pięciu metrów, to naprawdę takie, słuchajcie, praktyczne rozwiązanie, gdy idziemy po ścieżce przy domu. No i właśnie, jest już ciemno. Jest już dostępna za dwadzieścia osiem złotych. Kolekcję ogrodową w Action zasiliły też te płytki tarasowe. One są wykonane z drewna i w zestawie są cztery sztuki o wymiarze trzydzieści jeden na trzydzieści jeden centymetrów. Jak wyglądają, możecie zobaczyć na naszej actionowej i bezpłatnej grupie na Facebooku. Polecał je na przykład Marcin i od razu pokazał efekt na swoim balkonie. Zerknijcie też, jak wyglądał u Patrycji i u Kasi. Takie gotowe moduły no łatwo łączycie ze sobą i układacie bez większego remontu, a wyglądają naprawdę no niesamowicie, bo wiecie co, wprowadzają taki no przytulny klimat, który świetnie współgra przede wszystkim z roślinami czy meblami ogrodowymi. Wydawałoby się, że to taka niby drobna zmiana, a naprawdę zrobi różnicę. Kupicie je za trzydzieści złotych. A to już bardzo ciekawa perełka, a mianowicie poduszka pod kolana do ogrodu. Będzie ona świetnym zakupem, jeśli lubicie właśnie pracować w ogrodzie i przede wszystkim chcecie ulżyć swoim kolanom. Poduszka jest wykonana z miękkiej i wytrzymałej pianki z pamięcią kształtu, dzięki czemu dopasuje się do Waszych kolan. No na pewno warto wypróbować, może faktycznie akurat zwiększy komfort pracy w ogrodzie. Jej cena też jest kusząca, bo kosztuje osiemnaście złotych. Pokażę Wam jeszcze kilka doniczek, które zwróciły moją uwagę i na pewno od razu wyróżnia się ta w kształcie łabędzia. Nadaje się zarówno do wnętrz, jak i na zewnątrz. Posłuży Wam jako osłonka na doniczkę, ale też świetnie zadziała dekoracyjnie całkiem solo. Naturalna kolorystyka i taka subtelna forma sprawiają, że osłonka będzie się dobrze komponować z różnymi stylami wnętrz, od tych bardziej minimalistycznych, przez te naturalne, aż po te przytulne i takie kobiece aranżacje. Na dodatek myślę, że nie powinna zdominować przestrzeni, a raczej właśnie ją tak dopełnić jako harmonijny i spokojny akcent. Cena tej dekoracji to czterdzieści pięć złotych.
I w ostatnim przeglądzie pokazywałam Wam już te osłonki na doniczki, więc tylko tak dla przypomnienia, mają kształt głowy zwierząt i jeśli lubicie ten typ dekoracji, to z pewnością dodadzą wnętrzu takiego oryginalnego charakteru. Możecie ich też użyć jako samodzielną dekorację, są w złotym kolorze i kupicie je za czterdzieści złotych. Zerknijcie jeszcze na te donice, je możecie wykorzystać na zewnątrz, mają stylową nóżkę i też oryginalny napis i do wyboru są w kilku kolorach, kosztują dwadzieścia złotych. I mi osobiście spodobały się bardzo te osłonki, nadają się do wnętrz, jak i na zewnątrz, mogą stać nawet w temperaturze do minus dwudziestu stopni, mają bardzo ciekawy efekt glazury i trzydzieści osiem centymetrów średnicy, wyglądają no bardzo efektownie i jeszcze do wyboru mamy je w trzech kolorach. Ich cena to trzydzieści cztery złote. Kochani, kanał się ciągle rozrasta, więc chciałabym zaprosić nowych widzów i tych, których jeszcze nie namówiłam, do zajrzenia na naszą actionową grupę na Facebooku. Wymieniamy się tam opiniami o produktach z Action, inspirujemy, pytamy, czy coś warto kupić i też odradzamy, co nam się nie sprawdziło. I na przykład ostatnio Ewa gorąco polecała nam ten płyn do mycia zatłuszczonych powierzchni od marki Ludwik. Napisała, że po każdym środku coś tam zostawało, a po nim już nie. Z kolei Madzia poczyniła już wielkanocne zakupy w Action i pokazała nam, jak działa jedna z dekoracji. Także jeśli lubicie sklep Action, chcecie wiedzieć, co jest na czasie i nie naciąć się na bubel, to gorąco zapraszam Was do dołączenia. To jest dokładnie ta grupa. Link do grupy znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem oraz w opisie filmu. I bardzo chciałabym też podziękować wszystkim stałym widzom za subskrypcję, a tym, którzy tu tylko zerkają, gorąco zapraszam do przycupnięcia na troszkę dłużej. Będę Wam wdzięczna za subskrypcję kanału, no bo to właśnie dzięki temu ten kanał jest widziany przez więcej osób, może się też dalej rozwijać i mogę właśnie dla Was robić te przeglądy. Także kochani, proszę Was, podbijajcie filmy, lajkujcie i przede wszystkim bawcie się dobrze na tym kanale. A teraz chciałabym Wam pokazać, że w Action kupicie też sporo narzędzi do ogrodu. Znajdziecie tu na przykład nożyce do przycinania kwiatów i roślin. Świetnie Wam się też oczywiście nadadzą do przycinania łodyg w bukiecie świeżych kwiatów, dzięki czemu no dłużej będą cieszyć Wasze oczy. Ostrze jest tu wykonane ze stali nierdzewnej, ma obejście i jeszcze blokadę. Łodygi mogą mieć maksymalnie cztery milimetry średnicy, a ich cena to sześć złotych. Są też te nożyce, dzięki którym podetniecie no, niepotrzebne gałęzie o średnicy do dwudziestu sześciu milimetrów. Możecie nimi też z powodzeniem przycinać krzewy, rączka jest tu antypoślizgowa i zapłacicie za nie czterdzieści złotych. Dostępna jest też ta szczotka. Często mamy, słuchajcie, między płytkami ogrodowymi te chwasty i brud, a ta szczotka właśnie świetnie sobie z nimi poradzi. Mamy tu dwie końcówki, a ich cena to cztery złote i pięćdziesiąt groszy.
I też w tej samej cenie kupicie też kilka narzędzi. Mamy tu na przykład motykę, dzięki niej usuniecie głęboko zakorzenione chwasty, nadaje się też spokojnie jako skrobaczka. Takimi pazurkami spulchnicie glebę w ogrodzie, motyką trójzębną też spulchnicie glebę i usuniecie chwasty. Znajdziecie też tu wycinak do chwastów i jeszcze łopatkę do przesadzania roślin. Dodam jeszcze, że każde narzędzie jest wykonane z metalu i wykończone wygodną drewnianą rączką, która ma praktyczne oczko jeszcze do zawieszenia. A już z tworzywa sztucznego jest ta łopatka. Ona kosztuje trzy złote i czterdzieści groszy. Dostępne są również grabie idealne do liści, wykonane z tworzywa sztucznego za sześć złotych. A obok znajdziecie też grabie wykonane z ocynkowanej stali za jedenaście złotych. Są jeszcze szpilki do agrowłókniny, za opakowanie dziesięciu sztuk zapłacicie osiem złotych. I możecie też kupić taką matę antykorzenną, e, którą umieszcza się pod żwirkiem i trocinami. Ochroni wasz ogród czy warzywa przed chwastami. Ma dwa na pięć metrów i kosztuje dwadzieścia złotych. I w Action znajdziecie też wiele przydatnych akcesoriów do pielęgnacji i hodowli roślin. Kochani, zwrócę Waszą uwagę na ten spory zestaw. Są tu klipsy i linka mocująca, więc możemy zamienić te żabki do włosów na właśnie takie rozwiązanie. Zapłaćcie za nie dziesięć złotych. Następnie mamy klipsy do roślin w dwóch rozmiarach. One są wykonane z tworzywa sztucznego i w środku jest dwadzieścia sztuk. Zapewnią roślinom odpowiednią podporę. Ich cena to cztery złote. Jest także ten drut do wiązania wykonany z metalu, ma sto metrów długości i dwa milimetry średnicy. Kosztuje trzynaście złotych. A jeśli nie potrzebujecie tak długiego, to ten ma dziesięć metrów, za niego zapłacicie cztery złote. No i co tu dużo mówić, zaraz milej pracuje się w ogrodzie w kolorowych rękawiczkach. Do wyboru mamy kilka takich kwiecistych modeli. One są w rozmiarze od S do M, są z nitrylem, z dobrą chwytnością. Za parę zapłacicie trzy złote i siedemdziesiąt groszy. A te są już wykonane z lateksu, kupicie je za cztery złote i pięćdziesiąt groszy. Kochani, mam szczerą nadzieję, że spodobał Wam się ten ogrodowy przegląd. Dajcie znać w komentarzach, czy już też nie możecie się doczekać tej wiosny, czy jednak każda pora roku ma coś w sobie, no i nie chcecie przyspieszać czasu. A ja Wam dziś bardzo dziękuję, że byliście. Życzę wszystkim udanego tygodnia i ściskam Was cieplutko. Pa!